Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej mapce od widza, nazywa się ljaypl, a ciebie proszę o zostawienie łapeczki w górę, komentarza, subskrypcji i dzwoneczka, jeżeli nie chcesz przegapiać nowych odcinków. E, teraz troszeczkę tych filmów nie było, w sensie no w piątek zrobiłem sobie wolne i w piątek wieczorem przyjechał do mnie szwagier, no i kuźwa w, nie, w sobotę nie byłem e, w stanie, <laughs> że tak powiem, w ogóle nagrywać e, odcinków, ale to tak to jest, jak rodzinka wbija, rozumiesz, raz na rok się widzisz, no to, no to prawda, no, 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 no trzeba, no trzeba, po prostu trzeba. Dobra, w każdym razie lecimy, rozumiesz, trzy, dwa, jeden, intro. Dzień dobry, witam. Mam nadzieję, że na tym poziomie nie znajdę poziomu znajdź przycisk, który przeteleportuje mnie do standardowej wioski na płaskim świecie, gdzie haha, szukaj sobie guzika, bo naprawdę, uwierzcie mi, przed chwilą trafiłem na taką mapę i zmarnowałem całe pięć minut, żeby nic nie znaleźć tak naprawdę, bo ten poziom był totalnie, totalnie... A, nie, dobra, bez komentarza. Reset, lecimy, ta mapa będzie o wiele, wiele lepsza. E, kliknij najpierw. E, witaj na, na mapie Ucieczka z więzienia, część pierwsza. I tam był, tam był autor. Mapa by Piotr dwa zero dwa jeden pięć, okej. Zasady ustawienia, zobaczmy sobie tutaj, pyk, wchodzę. Ła! Ale mnie uderzyło. Dobra, ustawienia, ustawione, dobra. E, gdy nie działa Keep Inventory, to wpiszę ręcznie wszystkie komendy. Aha, bo mogę sprawdzić test. Działa Keep Inventory, bardzo dobrze, ok. A tutaj powrót zasady. Nic ty chyba, że musisz stawiaj, stawiaj na wszystkie płytki naciskowe, nie wkurzaj się chyba, że <laughs> musisz. Tak, ja oczywiście muszę się wkurzać. Baw się dobrze, nie ma punktów, ustawienia są za tobą. Widzowie dają teraz łapkę, suba, dzwona i komentarz. Dokładnie tak. Niekoniecznie może w takiej kolejności, ale jak tam, jak tam wolicie, proszę bardzo. Dobra, powrót, let's go. Eee, I teraz weźmy sobie info. He. O, teraz mnie ładnie przeteleportowało, dobra. Autor Piotr dwa zero dwa jeden pięć. Cześć, jestem Piotrek, mam jedenaście lat, lubię grać i oglądać, nie, lubię grać i oglądam cię trzy lata. Mapę budowałem z moim bratem Michałem, pozdrów mnie i brata. Pozdrawiam oczywiście ciebie i, i brata. Współautor i tester, ProGamer, podłoga trzy, podłoga dwa, podłoga zero. Cześć, jestem Michał, mam siedem lat, lubię grać w gry i w piłkę nożną. Pomagałem w budowie mapy od mojego brata. Pozdrów nas, tak, pozdro, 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 pozdrawiam! <laughs> Okej, powrót. No to w takim razie trzy, dwa, jeden, go! Lecimy. O mój Boże. A mój Boże! Dzień dobry, e, dzień, dzień, dzień dobry. E, e, czat mam jak coś włączony, także powinno tutaj wszystko ewentualnie haniać. Tylko ja tu... A nie, tu jest płytka, dobra, żebym nie widział. E, Ljaju, zostałeś skazany za żulenie łapek w górę. <laughs> Ale widzowie mają zostawić łapkę w górę. Trudno, i tak wpakujemy cię do paki. Nie! <laughs> A wy już zostawiliście łapeczkę w górę. Kurde, muszę uciec. Co, drzwi yy, zatrzaśnięte. Yy, będę musiał wyjść kanałami. No to let's go.
O, u, u, a, u, u, tam jest guzik. Tam jest gu-, u, o, śluzy są zamknięte, muszę otworzyć je ręcznie. Dobra, uwaga i haja! Dobra, jest otworzone elegancko. Tutaj też zamknięte. Kuźwa, te nietoperze to będę... Przepraszam, nie, nie, nie chciałem, nietoperzu. Naprawdę nie chciałem, uwierz mi. To, no bo za dużo tych, tych nietoperzy się zrespiło, no. Dobra, pootwierane elegancko, pyk, wychodzimy. No i wyszedłem. Pójdę do głównego holu. E, dobra, tu mi wszystko usunęło, ładnie, elegancko, nie no. Mm, mogę tu wejść, nie? A, tu zabezpieczone wszystko, dobra. Głównego holu, tak? Okej, e, korytarz główny, blok B. Chodzi o korytarz główny, nie? Że głównego holu. A co mamy tutaj? A, bo ja tutaj wychodziłem. Dobra, czekaj, bo ja tu, tu wyszedłem. Tu... Dobra, e, korytarz... Wow! Oj, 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 oj. Dobra, czekaj, tu jest płytka. He! Siema Vertez, siema ljay, co, co, za co siedzisz? Za żulenie łapek w... A ty? Ja też. E, pożyczysz trochę hajsu? E, dobra, ale zgubiłem mojego batona w łazience. Przyniesiesz go? E, P S, szukaj drewnianego guzika, okej. Okay. W łazience drewniany baton, okej. E, tajny schowek Verteza, okej. W toalecie, co? Nie, toaleta w naprawie. A, okej, dobra, dobra. E, czyli muszę znaleźć, muszę znaleźć yy, ten, muszę znaleźć tak jakby guzik, nie? Można by tak powiedzieć. Co tam, kuźwa, drzwi się zamykają i otwierają? O co? Znalazłem! Jest, znalazłem! <laughs> Mam twojego zasuszonego batona, czaisz? Dobra, uwaga. He! Pyk, pięknie. Eee, masz dwie stówy, dzięki. Eee, dobra, teraz e, przekupię kucharkę. Okej, dobra, siema. E, podwórko. E, hakuj? System nie upo-, o kuźwa, co? Czy tu jest główny hol? Kucharka, e, tak? Tu jest kucharka? Tak, to jest chyba kucharka. E, dobra, czekaj, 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 bo teraz... Tu? Policjant, hola, hola, dokąd to? Eee, donikąd, chciałem, chciałem, chciałem ten, tylko, tylko tu, ty, tu, bo tu wejść nie można w ogóle tutaj. Nie, to dopiero później. Dobra, ale to mam już papier jak coś na to. Czekaj, to to nie jest główny hol w takim razie, wait. Blok B też nie, ej, what? Poczekaj, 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 bo ja w tym momencie żem się zagubił. Miałem iść, pójdę do głównego holu i potem gadałem z Vertezem, nie? To, no to o to chodziło, nie? Czy, czy, czy o coś innego? Ty, ja bo już zgupiałem, no. Najbardziej nie lubię w takich mapkach to, że, że, że ja nie wiem, co autor ma na myśli i wszystko mam odblokowane od razu. Od... Podwórko. No, no i kuźwa, jestem na podwórku. Nie, no tutaj nie ma nic ciekawego. No główny hol, no to to jest główny hol, tak? Pogadałem z Vertezem, znalazłem guzik, w sensie batona i dał mi, i dał mi y, dwie stówy. Miałem, żeby przekupić kucharkę. Hmm. Hmm. Chyba że mam tutaj coś ogarnąć, no bo tutaj tak naprawdę nie ma żadnego innego, innej pół, półpłytki. Tutaj też nie, żeby sobie na przykład, nie wiem, z kucharką pogadać. Nóż.
Glass pane, ale to dopiero pewnie później, no bo ja muszę najpierw tu wejść chyba, nie? I don't know, I don't know, I don't know. No bo tu jest tylko dokąd to i dokąd to. No to nie, no to to nie. No to w takim razie co? No wskakuję tu, jedyne, jedyne sensowne wyjście. What? Eee... Aha, bo tutaj można z... Nie, to nie tu! Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. To dopiero później, czekaj. Eee, czekaj, adventure nie, survival, nie? To nie tu, bo tutaj dopiero jak będę miał ten, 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 ten nóż cały. Okej, nie, znaczy w sumie adventure, dobra, czekaj, adventure, adventure. Dobra, no to w takim razie ja już nie wiem, co mam zrobić. Ty, tu też mogę przejść. Teoretycznie. Nie, glass pane, glass pane, no właśnie. Ty, ale no to kurczę, to chodziło o to, że tak po prostu mam sobie tu wejść i, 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 i przekupić kucharkę, czy, czy kiciul? No bo tutaj tak naprawdę nie ma nic więcej. Nie ma nic więcej, nie ma nic więcej. Kuźwa, nienawidzę takich, takich motywów, że, że nie wiem, co mam w danym momencie zrobić, serio. Znaczy mógłbym wziąć po prostu ten miecz, przejść sobie dalej, ale pewnie zepsuję mapę dalej, bo tutaj jest jakieś przejście, tak? O, i tam jest na przykład, kurwa, płytka. Chyba że mam tu po prostu to rzucić tak z dupy? Dobra, teraz muszę wyciąć okno do pokoju strażników. No i siema, dobra. No, no nie wiem, no, no, nie wiem, o co chodzi, czy to chodziło o to, czy nie, no ale... Ale, ale niech będzie, dobra. Jep, jep. Proszę bardzo. O mój Boże. O nie! Yy, muszę wstawić okno, zanim ktoś się dowie. Co? O kuź... A bo to jest replika! O ja pitole! Taka wielka replika. Jezu, co? Co? No chyba cię. Ja pierdyle. Ja mam to wszystko odbudować? A mogę tu kliknąć, please? Jak skończysz? Nie, sorry, ludzie, ja was bardzo przepraszam, ale ja tak ogromnej repliki robić nie będę, bo mi to zajmie z dwadzieścia minut. No ni chu, ja już więcej czasu tutaj zmarnowałem na rozkminianiu, co mam zrobić. Nie, nie, nie będę tego robił. Porąbał, nie mogę się tego w mniejszej skali zrobić? Tylko takie wielkie, pierdziutne okno. Dobra, skończyłem. <laughs> Dobra, ukradnę P D A hakera i muszę zhakować kamerę. P D A hakera i muszę ukraść... Co? Czyli... O, co to jest? Slime block, okej. A, i tam było właśnie, żeby hakować. Dobra, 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 to rozumiem. Nie no, tu się, tu się w jakąś jedną całość powiedzmy układa, tak? Ale, ale, ale how to y, wejść tutaj, żeby porozmawiać, nie wiem, z kucharką i pogadać, że potrzebuję na przykład hajsu wtedy, nie wiem, czy to, czy to było pominięte po prostu, nie wiem. No niby, niby lecę teraz dalej, dobra, let's go. Próba zhakowania, tworzenie zapory labiryntowej. <laughs> O kuźwa. Podgląd? Pokaż. E, ja jestem... Wait. E, Jestem tam? Tak, to jestem tam. Czyli tu idę sobie wtedy w lewo, w lewo, nie. Mm, w lewo, w prawo, w lewo, nie, tutaj kuźwa, co? Bo to jest tak z drugiej strony. Nie, bo tu taki podgląd, że tu nic nie widać, panie, bo tutaj jest zablokowany. W sensie, no nie mogę tego, dobra, ciul. Idę, nie, tędy, to była druga. Druga w prawo, idę, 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 tutaj, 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 jest, znalazłem! <laughs> Okej, o mój Boże, przejście odblokowane, o kurczę, dobra. E, okej. Co mamy tutaj? Dzień dobry, tu nie mogę wejść, dobra. E, no i tu mamy ten, dobra, czyli zapora złamana, przejście odblokowane, dobra, czyli idę tutaj, nie? Okej, dobra, teraz do wentylacji. Go, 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 go. No mapka spoko, nie? Tylko że brakuje niektórych takich elementów. Wait, co? E, how, how to, how, how to wejść tam? E, moment. Hmm. Nie dostałem żadnego, żadnego przedmiotu, żeby wejść do wentylacji. W sensie, no bo tutaj jest, tu jest blok zabudowany. Czy tego bloku być nie powinno? Bo I think nie powinno, bo ja nie jestem w stanie tutaj, że tak powiem, tego, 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 no, się przeczołgać. Uważam to za błąd i nie znoszę, nie wnoszę, tfu, nie znoszę sprzeciwu, kuźwa. Nie, no serio, tego bloku nie powinno być, bo jak, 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 jak ja mam się fizycznie tu dostać? Ej. Nie, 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 tak nie może być. To jest właśnie ten problem z mapkami fabularnymi, że Ym, yy, dużo takich elementów najprostszych potrafi być pominięte, no bo człowiek się skupia w, w każdym razie najbardziej na fabule, tak? Żeby zrobić tą fabułę, żeby te teksty, żeby to wszystko e, tam podziałać i koniec końców zapomina e, sprawdzić dokładnie wszystkie e, elementy na mapie, czy, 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 czy działają, wiesz, o co chodzi. To jest, to jest dosłownie coś takiego. Wiem, bo ja bym też tak pewnie robił, że skupiałbym się na, na tym, co wydaje mi się najistotniejsze, a nie patrzyłbym, ała, nie patrzyłbym na nic innego. Nie no, kuźwa, no. Nienawidzę, kuźwa, parkurów, no. Parkury zabierają tylko czas, denerwują, yy, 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 niszczą, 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 niszczą fabułę, niszczą wszystko, kuźwa. Proszę mi nie spadać stąd, jak ja chcę tu przeskoczyć, do cholery jasnej, no. E, bo bym to próbował jeszcze z dwadzieścia razy, żeby to zrobić. No i tutaj widzisz, tutaj mogę wejść, ale tam trapdora nie było, żeby wejść tak do, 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 do wentylacji, więc to jest tak, no nie wiem, ja bym się tam kłócił, że tam coś, tam coś było nie ten tego. Tam coś było nie ten tego. Muszę zlecieć lotnią. Fajne te, fajne kółeczka takie dwukolorowe. O, i pięknie, elegancko, kurde, professional elytra driver normalnie. Dalej, okej. O nie, pole minowe, już prawie uciekłem. Miny zabijają e, blisko, nie, miny zabijają. Blisko oznacza, że gdzieś obok jest mina. Dobrze oznacza, że w pobliżu nie ma miny. A to jest tak jak ten, jak saper czy coś takiego. Gdyby ci nie wychodziło. <laughs> Dobra, okej. Okay. E, czekaj. Blisko.
Dobrze. Blisko. Dobrze. Blisko. Dobrze. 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 Blisko. Nie! Kuźwa, do przodu powinienem, ale dobrze szedłem. Blisko, dobrze, blisko, dobrze, blisko, dobrze, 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 dobrze. Blisko i tutaj do przodu. Nie? Ej, no to skoro w lewo nie i do przodu nie. Ty, czekaj, bo to tak... Blisko, dobrze, blisko, dobrze, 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 dobrze. I tu jest blisko, czyli tu muszę iść, tutaj blisko, ale tutaj mnie zabija i tutaj mnie zabija. Dobrze. Blisko. Dobrze. Jest! Dobra, mam. Okej, czekaj, bo tutaj trzeba zrobić ten taki dziwny trik z wchodzeniem na drabinkę. O, dobra, okej, siemanko. Yeah! E, ljay, wskakuj, ekipa y, zebrana. Dobra, lecę, witaj wolność! Eee, boom! <laughs> Piotr dwa zero dwa jeden pięć joined the game. <laughs> What? O, siema! <laughs> Dzień dobry. Dzięki za przejście mojej mapy w skali jeden do dziesięciu masz itemy, które chcesz. Okej, cóż bym ja tutaj mógł powiedzieć to, co w sumie zresztą też i tak powiedziałem na początku mapy. Mapa bardzo fajnie zrobiona, z fabułką. E, mało takich mapek mimo wszystko e, jest, a one jakby nie patrzeć wymagają troszeczkę innego podejścia do tematu, ponieważ nawet, że te poziomy były takie powiedzmy standardowe, chociaż ten to był taki ponadstandardowy, bo naprawdę kuźwa, no tutaj serio, naprawdę, gdybym ja to budował, tak, tak legi, le, legit w ogóle, pięć do dziesięciu minut minimum, naprawdę serio, szczególnie, że tutaj mamy i y, concrete, i bardzo duża y, jest skala tego, y, tutaj ten lód i tak dalej, ja bym się tutaj mylił, podejrzewam, znaczy te, tego by mi nie sprawdziło, ale naprawdę, serio, to było masakrycznie dużo roboty by było z tym, e, więc tutaj sorry, ale no nie, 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 po prostu kuźwa, to jest ponad moje siły. E, natomiast tak, tutaj było wszystko spoko z y, tym więzieniem, tylko coś mi tak czy inaczej nie pasuje, to ewentualnie autor albo ktoś z was mógłby opisać, o co dokładnie mogło chodzić, ponieważ jeżeli ja z celi miałem iść do głównego holu, jestem tutaj w głównym holu i tutaj w sumie tak naprawdę miałem e, właśnie Vertezinho i żeby, żeby mu znaleźć tam batona i tak dalej, żeby prze, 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 przekupić kucharkę, ale tutaj jakby nie miałem opcji dialogowej z kucharką, na przykład, że a, bo, y, ja dasz mi dwie stówy, to ci kuwa na przykład tam, nie wiem, y, ogarnę nóż jakiś czy coś, nie? Tylko to po prostu była skrzynka, ja sobie mogłem ten, ten, ten nóż wziąć tak czy inaczej, więc to był taki element, który tak średnio ogarniałem, natomiast później gdzieś tu faktycznie się to wszystko odblokowywało i tak dalej, więc było niby wszystko spoko. Tutaj natomiast, jak jest ta wentylacja, też był ten blok, którego no być tutaj nie powinno, ponieważ jeżeli tutaj by był, jeszcze możemy sprawdzić, jeżeli tutaj by był jakiś trapdoor, na przykład, no nie wiem, tutaj, nie no tutaj, tutaj też nie, mógłby być chyba tutaj jakiś trapdoor, czekaj, o ile się nie mylę. Coś to by było bardzo dziwne, ale, ale mógłby być. I teraz tu, o, i tu bym mógł wejść. Czyli jeżeli tutaj by był trapdoor, to mógłbym spokojnie wejść. Trapdora tutaj nie było, więc stwierdzam, że y, ten blok był tutaj niepotrzebny. Więc to jest taki mały błąd, powiedzmy, który y, Mogłoby go nie być, ale no też nie będę się aż tak bardzo czepiał, więc ja tutaj dam te dziesięć na dziesięć, bo mimo wszystko dużo roboty było przede wszystkim z samą e, fabułką, żeby te wszystkie teksty powpisywać i tak dalej. To jest jednak troszeczkę więcej roboty niż przy takim standardowym, e, przy takiej standardowej mapeczce. Wysadzimy sobie tutaj autorka. Rozumiesz normalnie, także po raz kolejny ljay uciekł z więzienia, kuźwa, prosząc o łapki w górę, także a, a propos, łapeczki w górę możecie zostawić, jak chcecie więcej mapeczek, oczywiście, jak lubicie mapeczki fabularne przede wszystkim, bo jakby nie patrzeć, takich mapek jest nieco rzadziej niż, niż wszystkich innych. Autorze, wybacz, muszę cię wysadzić. Mam nadzieję, że nie będziesz mi miał tego za złe. E, także dziękuję serdecznie wszystkim za oglądanie. Dzisiaj jeszcze postaram się zrobić live'ika, więc nie martwcie się, że ten odcinek jest jakiś tam może krótki czy coś, bo jeszcze chcę dzisiaj tak naprawdę zrobić live'ika z racji tego, że wczoraj miałem live'ować cały dzień, ale koniec końców mi nie wyszło, bo się na tyle dobrze nie czułem. W każdym razie dziękuję serdecznie jeszcze raz za oglądanie. Miłego dzionka wszystkim, następnego, trzymajcie się i pa pa!